Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Wyspiarskiego Życia z Leilani i Malią. I wiecie co, tak sobie właśnie myślę, że <laughs> przydałoby się już powoli wrócić do innych serii też, bo ja kurczę tak się po prostu zakochałam w tym wyspiarskim życiu, tak się wkręciłam, że po prostu najchętniej bym tylko to teraz nagrywała i od jakiegoś czasu tak to właśnie wygląda. Mm, ale kurczę, no postaram się i coś, coś innego wrzucić, chociaż no bez, bez ym, zbędnego gadania. Dobrze widzicie też, że jednak oglądalność właśnie tego jest dużo wyższa niż na przykład Cities czy tam Sherlocka. Yy, także no skoro chcecie to oglądać, no to jak najbardziej będę to mm, wrzucać. Nie wiem, czy codziennie, no postaram się. Yy, chociaż właśnie będę się też starała przeplatać yy, te Simsy jakimiś innymi seriami, wiecie, żeby to jednak, żeby było, była jakaś różnorodność w tych filmach. Dobra, z takich newsów, update'ów, ja zwolniłam Leilani z posady ratownicz-, posady ratowniczej, tak to nazwijmy. I zaczniemy sobie karierę nurka, bo chciałabym właśnie sobie też zobaczyć, jak to wygląda. No a u Malii, to wiadomo, pracuj z domu, u Malii jeszcze tu nam sporo rzeczy zostało, do, do, sporo awansów, że tak to nazwiemy, a u Leilani to już w zasadzie nic, nic więcej byśmy nie mieli, bo to była tylko kariera dorywcza, także stwierdziłam, że dobrze będzie, będzie to zmienić. I jeżeli chodzi o zadanie, które ona ma tutaj zrobić do awansu, to kupić nóż do nurkowania i sobie to dzisiaj ogarniemy, bo ona idzie do pracy dopiero o siedemnastej. Natomiast Malia już w zasadzie zaczęła pracę. O matko, robić pięć zdjęć i pobierz próbki z wodospadu. No dobra, będziemy musieli to ogarnąć. Mam nadzieję, że przed, właśnie tak do południa bym chciała z nią to ogarnąć. W zasadzie zjem, ona sobie zje i już sobie wyjdziemy. Przebierz się w co byś się, a w, w taki kombinezonik się przebierz, sikniesz sobie i lecimy, żeby po prostu, no to już dojedz sobie to. No i patrzcie, i nie zje tego. I po prostu jak on, jak już wrócimy obrobione z nią, to zajmiemy się Leilani. Ja zaraz jej tutaj naklikam, żeby się chwilę sobą zajęła. I po prostu przed pójściem do pracy o tej siedemnastej sobie kupimy ten nóż. Ja nie wiem, czy ja będę mogła też pracować z domu. Zobaczymy. No świetnie, kibel się zepsuł, zamienimy sobie od razu. A wiesz co, zostaw to już, nie dojadaj, teraz nie jesteś głodna, także bez przesady. Lecimy w takim razie. Dobra, no miałam y, Leilani naklikać i nie naklikałam. Damy jej w takim razie zadbaj o siebie i poczekajcie, poczekajcie, zdjęcia mamy zrobić. Ty, ty już idziesz pływać. Nie, kochana, nie, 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 bez takich. Będziemy robić zdjęcia. Rób zdjęcie.
Czy ty możesz zrobić jakimś przedmiotom zdjęcie? Tak się zastanawiam, czy po prostu tylko z aparatu to można zrobić. Dobra, wiecie co, ja sobie z nią to naklikam i za chwilę do Was wrócę. Ej, dobra, zdjęcia zrobione, idziemy sobie pobrać próbki, tylko obawiam się, że ona nie będzie mogła tego zrobić od razu, będą potrzebne jakieś odstępy czasowe, tak mi się wydaje. Ej, ale to najwyżej sobie tutaj przy jakiejś roślince coś pogrzebie albo się pobawi w tym wodospadzie. Kto nam tutaj loto? Młoda dorosła jakaś też ekolożka chyba, bo w tej kamizelce loto. No, pobierz sobie próbeczkę i zobaczymy, czy będziesz mogła pobrać. No nie, oczywiście, że nie. W takim razie... O, wab żaby, właśnie, bo jeszcze tego nie robiłam, a tu żabki można złapać. Jak zwykle mi tu musi jakiś typek przeszkadzać. No i coś, zwa- zwabiłaś te żabki? Łap żaby. O, bo widzę, że tutaj jest jakaś żabencja. O, o. Mamy coś. Mamy żabkę. Żaba bakłażan. E, no to ta standardowa, standardowa żaba, tak to nazwiemy. Weź się baw w tym wodospadzie, no bo niestety potrzebujemy tutaj chwilę odczekać. A ile to jest chwila? Aha, żabek też nie możesz już łapać. Wiecie co, to... O, da się już pobrać próbkę. To było ekspresowe, słuchajcie. Yy, pobierz tą próbeczkę. Już zostaw tą zabawę, zbieraj te próbki. Yy, możesz zrobić zdjęcie jeszcze. Nie zaszkodzi. A weź wykąp się nago. Co ci kurde to szkodzi? Jesteś w wodospadzie, pewnie, że tak. Każdy się musi nago pod wodospadem wykąpać i koniec. A że nikogo tu akurat nie mamy. Wow, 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 ale nas tutaj wywaliło, ale w sumie fajnie. Cyknę foteczkę, bo bardzo ładnie. Śpiewasz sobie pod prysznicem, żeby cię żaby nie... Pod prysznicem, wiecie, co już bredzę. Żeby cię te żaby nie pogryzły. Może jeszcze posąduj na przykład. No musimy jakoś to odczekać, żeby jej się po prostu to... O, no i dobra. Odklikam jej to sądowanie, bierz ostatnią próbkę i wracamy do domu, moi drodzy. Dobra, jesteśmy. O, rachuneczki nam wpadły, to od razu zapłacisz. Opłać rachunki. E, e, e. O, ty możesz po prostu się tym zajmować, czy ci muszę wszystko? Opryska przeciwko owadom, odchwaszczaj i sprzedaj wszystko. Dobra. Lilani, gdzie ty jesteś? Przy kąpie, no co za szok yy, i niedowierzanie. <laughs> Dobra, yy, wiesz co, chodź kupimy ci ten nóż. Możemy tutaj to zrobić? Um, b, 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 b. Gdzie tu jest ta boja na tej większej głębokości? Tutaj. Yy, sprzęt do nurkowania, nóż do nurkowania. Mamy. No i cacy. I załatwione. Patrzcie, nawet się nie musiała z domu ruszać, skubana. <laughs> Yy, I wiesz co, wyrzuć... Co ja ci kliknęłam? Żebyś wyrzuciła? Tak, wyrzuć zepsute jedzenie.
Yy, co ty tu masz w wyposażeniu? Wszystko w porządku, żadnych śmieci nie masz. W zasadzie mogłabyś coś ugotować. Podaj późne śniadanie, na przykład naleśniorki walnij. Jak podasz, to się pójdziesz wykąpać trochę, bo nawodnienie ci trzeba naładować. Będziesz miała... O kurczę, ja bym ci musiała, yy, kochana moja, logikę wbić. Yy, a żeby ci wbić logikę, mogłabyś napisać artykuł na temat ekologii. To sobie powinnaś wbić. Yy, dużo ci brakuje? No nie, malutko ci brakuje, także spokojnie zdążysz mi to wbić i dostaniesz awans. Yy, tylko zaraz muszę skontrolować, czy faktycznie jej się będzie wbijała logika, bo nie jestem pewna. Ty, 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 ty. Tak, logika, doskonale, więc ty tu sobie pisz i za chwilę będzie późne śniadanko. Lilani tu przygotuje naleśniorki. Wiesz co, tylko ty najpierw, nie, najpierw pójdziesz popływać, zostaw te naleśniczki. Aha, dobra, ona woli sobie zjeść <laughs> najpierw, okej. Okay. Tu już masz też gotowe naleśniorki dla ciebie. Tak się, słuchajcie, zastanawiam, co zrobimy z tym sklepem, no bo mogę już w zasadzie kupić ten dodatek, w razie czego po wypłacie to można szaleć. <laughs> Tylko się zastanawiam, czy na razie w tym momencie jest sens, no bo obie mają te kariery, zobaczymy, jak to będzie w przypadku Lilani wyglądało, bo ona w zasadzie pracuje siedemnasta dwudziesta tylko. To mogłaby ten sklepik z rana prowadzić. Dobra, już ci mogę to odklikać. Także nie wiem, dajcie mi znać, co sądzicie, czy już to otwierać teraz, czy jak dziewczyny już będą miały wymaksowane te swoje kariery, to wtedy dopiero to zrobić. No i przede wszystkim, czy... Mm, myślałam o remontowaniu domku, ale chyba po prostu postawię im nowy. Nie wiem, czy pobiorę z galerii, czy sama wybuduję, zobaczę, ale zdecydowanie chciałabym, żeby one już później miały bardziej wypasione mieszkanko, żeby jednak każda z nich miała swoją sypialnię, no bo bez jaj mamy tu w zasadzie jedno pomieszczenie. Na tą chwilę jest to spoko, ale na pewno będziemy musieli nad tym popracować. Także ty sobie pływaj, nawadniaj się, a jak nasze roślinki tu jeszcze trzeba zrobić? Sprzedaj wszystko, odchwaszczaj. I, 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 i co? I... Dobra, już tam nic przy tym nie, nie musisz robić, darujemy sobie to sądowanie i to wszystko. Także papusia i te piękne naleśniorki z, mie- z mięskiem, Boże, z masełkiem. Ej, ja bredzę dzisiaj, ludzie, bredzę. Bredzę, szamaj sobie, umyjesz to? Bardzo ładnie. A czy ty właściwie coś przy tej boi możesz robić? Aha, to jest, to jest ta płytka boja, czekajcie, kliknę na tą głęboką boję. Yy, jakbym jeszcze trafiła, to by było dobrze. Rób zdjęcia pod wodą, nurkuj po muszle bez butli, tak zrobimy. I jeszcze, ale chwilę, ty masz aparat? Do zdjęć pod wodą? Chyba ci kupowałam. Yy, owszem, kupowałam. Jeszcze by się ten twój poławiacz skarbów w zasadzie przydał. Przenurkowanie. A kupimy im wszystko, bo Malia ma wszystko, to ty też będziesz miała. Już ci wystarczy. Yy, Pójdziesz sobie zrobić wszystko, co tu można zrobić. Yy... Nie możesz tutaj żadnych skarbów szukać? Dobra, ryb łowić nie będziemy, bo na razie nie potrzebujemy. Aha, ja tak się zastanawiałam, skąd kasa leci, a to... A to właśnie z roślinek. Aha, idziesz sobie obejrzeć coś, no dobrze. Yy, mów do rośliny, rób zdjęcie, pogłębiaj wiedzę. Już tu chyba nic więcej nie musimy robić. Ewoluować możemy. To to zrobimy jak najbardziej. Jeszcze któraś? Dobra, na razie to wszystko. Na razie to wszystko. <laughs> Oglądasz sobie pudełka. No bardzo interesujące są, nie wątpię. Ale wiesz co, chodź sobie popływać rekreacyjnie, co ci szkodzi. Musimy utrzymywać to twoje nawodnienie. Chociaż dawno nie, nie łapałyśmy żadnych rybek, ale w zasadzie my zbyt wiele rzeczy z tych ryb nie robimy, to w sumie bez sensu. Może, w zasadzie możemy je sprzedawać, no to halo. Poczekaj, y, zostawisz no tą pułapkę. Jak sobie popływasz, to zostawisz pułapkę. A Lilani, jak ci idzie? Jak ci idzie? Gdzie ty jesteś? No szkoda, że nic nie widać, no ale trudno. Nic nie poradzimy. I plusk, ale fajnie to wygląda, jak te syrenki pływają. Bardzo mi się to podoba. Plusk. Kurczę, ale ciężko jest zrobić fajne zdjęcie. <laughs> Niestety. Nie jest lekko. One zapieprzają niesamowicie, strasznie szybko pływają. Dobra, idź zastawiać tą pułapkę i w zasadzie możesz tu pozbierać te muszelki, bo to jest standardowe, standardowe miejsce respienia się muszli i tych konczy całych. A one po dwie stówki chodzą z tego co pamiętam, także jak najbardziej się opłaca. Chodź tutaj, pozbieraj to wszystko. Dobra, Lilani zrobiła zdjęcie i ma jakąś muszlę wrzecionowatą. Schowaj do wyposażenia. Yy, nie, to zostawiamy. Konczę sprzed... To była koncza? Czekajcie. Nie, to jest muszla. A, widzicie, to jest koncza. Konczę sprzedajemy. Dobra, resztę sobie zostawimy. Co ja chciałam, żebyś ty połowiła w sumie. Powab oceanu. Nie mam pojęcia, co daje ten powab oceanu, ale użyjemy sobie go, bo możemy. <laughs> Dlaczego nie? Może lepiej ryby biorą, nie wiem, no. Takie coś tu nam fruwo, widzicie? Takie coś o tu. To chyba jest ten powab. Aha, ty jeszcze nie łowiłaś w ogóle, dziewczyno, Boże, co, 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 ty złowisz coś w ogóle? Dobra, mamy muszlę przegrzebkę. Jeszcze łowisz? Już wystarczy może, chodź, wracamy do domku. Wracamy do domku. O, czekajcie, coś tu, coś tu widzę na, na plaży, coś leży. To jest też ta koncza? Tak, dobra, już to darujemy. Dwie już zebraliśmy dzisiaj, to wystarczy.
Ale długo się jedzie, kurczę, po... zaraz w ogóle gdzie ja jadę? To nie nasz domek, tu jest nasz domek. <laughs> Źle pojechałam. Czy Malia zostawiła tą pułapkę? Nie. Aha, tak. Kliknęłam, żeby sprawdzić. To bez sensu. Chodź, jeszcze złapiesz sobie może troszkę słonka. W aktualnym stroju się poopalasz chwileczkę. Zostaw to już. Pokaż to zdjęcie, które zrobiłaś. Jest takie samo? Nie, jest inne chyba. No, fajnie, że podwodne, nie? <laughs> No dobra, może być w sumie, może być. Może być, ładuję to wszystko do skrzynki. Ryby chyba nie... O, mogę rybę! Pokażcie, ile my tu rzeczy mamy. No, trochę już tego tu jest. Trochę już tego tu jest. Wiecie co, tak właśnie sobie myślę, że dawno na mieście nie byłyśmy w jakimś... Znaczy, no w sumie byliśmy w restauracji dopiero co. Ale moglibyśmy do... Aha, ona idzie już do pracy, no właśnie. No to leć, już trochę spóźniona jesteś. Czyli nie możemy pracować z domu. Tak? Ty sobie po prostu pobiegniesz. Tak, po prostu sobie poszła, w porządku. I co ty możesz gonić ryby? Na... Nagrywaj film pod wodą. O, zrób tak. I w zasadzie ona pracuje do godziny dwudziestej. Dobrze mówię? Tak, do godziny dwudziestej. To wiecie co? Malia w takim razie się przebierze i pójdziemy sobie do baru. Przebierz się może, w co byś się tu mogła przebrać? A w to się przebierz, już odłóż te ryby. I czekajcie, gdzie my tu mamy y, jakiś bar? Mamy aż jeden z tego, co pamiętam, bardzo proszę. I w zasadzie możemy sobie zaprosić tego naszego, gdzie on jest, Adam. Dobry pomysł. O, proszę, mamy promki jakieś na driny. Yy, pierwszy, po-, wy się jeszcze nieco... O, czekaj, za szybko wam to klikłam. Nie, nie chciałam tak zrobić. Poznaj, zagadajcie chwilę jeszcze do siebie najpierw, no dajcie spokój. Yy, tak, kurczę, od razu poflirtujemy sobie z nim troszkę. Pochwal strój, powiedz, ale masz fajne portki. <laughs> Takie trochę, wiecie, workowate, ale no to jest taki klimat wyspiarski, także.
Galna.
A wiecie co? Dobra, lecimy z tym. Buzi, buzi, już, bardzo proszę. O proszę, dobra reputacja nam się wbiła. Jest aniołek, elegancko.
Aha.
Dobrze, że kurczę, przypomniałam sobie, żeby wyłączyć sławę na początku, bo znowu by mi się tam nabijało. Kurczę, coś, coś od tego pocałunku aż zlagowało. <laughs> Już wszystko fajnie, no i elegancko. Yy, trzymaj za rączki.
Trip, huh?
Yy, może obejmij. Głodna jesteś? Nie jesteś głodna. Gdzie tu jest ten bar, kurczę? Tutaj. Jesteście w grupie? Jesteście w grupie, to byście się napili czegoś. Bo Jezu, jaka tu kolejka pod barem. Promocja, no i od razu, kurczę, zaszaleli. Zamów drinka podczas happy hour. I byśmy sobie wzięli na przykład morski rozprysk. A da się dla grupy wziąć? Nie da się. Dlaczego nie mogę zamówić drinka dla grupy? Dziwne rzeczy.
A ty to kto? Czego tu chcesz? Idź se stąd. Jakiś manuka. Dobra, idźcie już, kurczę, pod ten bar, bo ja ci tam kliknęłam, a wy tu sobie dalej gadacie. No idź. A jest tu jakaś toaleta, tak w ogóle? Yy, czekajcie, gdzieś tu chyba coś w pobliżu było. Na plaży, tu. Aha, trzeba podróżować, to chyba jednak nie było tu. No nie, no jest toaleta, ale patrzcie, na innej parceli i nie może tu przyjść, ale lipa. Bez sensu. Strasznie to głupie, no ale dobra. Adam, gdzie, gdzie, gdzie jesteś? Muszę kliknąć, usiąść razem, bo on mi gdzieś, kurczę, zniknął. Weźmiemy sobie drineczka i usiądziemy. Gdzie on polazł? No chłop nam zniknął, no. Biegnie do nas, czy, czy nas olał? Wiecie co, wygląda na to, że nas chyba olał. Nie wiem, czy on tutaj do nas przyjdzie. No wiecie co? Ej, no gdzie on jest? Jeszcze raz, usiądź tutaj razem. No what the hell? Serio, zaprosiliśmy go na... No, gdzie ty się szwendosz, chłopie? Szepć uwodzicielsko. Mm. Flirtuj. Siadaj na dupie, gdzie leziesz? <laughs> Jakiś taki kurcze... Aha, bo wy tutaj ten... Tiruriru jakieś, musieliście po prostu wstać do tego, no w porządku. Entuzjazm się przerwał. Dziś wieczór niedźwiedzi, simowie, którzy chcą tego wieczoru obudzić w sobie bla bla bla. Dobra, Leilani zarobiła, ale nie dostała awansu. O Jezu, jaka jest wykończona. Zadbaj o siebie w takim razie. Idź, mam nadzieję, że ona mi się położy spać w takim razie. Jak jej dałam zadbaj o siebie. W sumie tak, położyła się chyba, bo widzę, że rośnie. To jej dam, dam jej spokój, za chwilę wróci. O, co tu się stało? Za chwilę wrócimy do domu. Malakaj nam tutaj przyszedł. Co wy się kłócicie już, ej? Nie kłóćcie się, no co wy? Pochwal go szczerze. Mm. Nie, bo, bo, bo... Ej, co? Co on taki jakiś, kurde, ej? Okaż podziw, coś romantycznie nie za bardzo mu się chce, ej. O zainteresowaniach sobie pogadajcie, może mają za mało po prostu przyjacielskich tych rzeczy. Entuzjazmu się ekologią, o pogodzie pogadajcie, bo kurde. A ty co, przyzwoitka? Leilani w domu je, po robocie odpoczywa. <laughs> Możesz tam iść do niej, jak chcesz. Pochwal strój. No musimy tu nabijać te przyjacielskie, no bo kurde. Ożywiona rozmowa.
Ralph.
Aha, idzie sobie gdzieś, czy się po prostu postanowił przebrać? Za gorąco mu się zrobiło.
Boy. Zabris Fosh.
A czemu ty z nim gadasz, że ci kliknęłam przypadkiem?
Ario Ulak. Akroba.
Pochwal wygląd.
Branca Flanobo.
Oh, Prata.
O, no wiadomo, że dobrze wyglądam. Kurde, no muszę tutaj... Bo tu za wcześnie poszłam w te romantyczne i zapomniałam zupełnie o tym, żeby jakoś podbudować te, te ich relacje. Podziel się pomysłami.
Gelna.
E, poschlebiaj trochę, o majsterkowaniu z nim pogadaj, o, o technikach fitnessu, powiedz, ile ty wyciskasz teraz na klatę. O, niedźwiedzie tu biegają. Te, to nie granitowe kaskady, won mnie stąd. No bez jaj, no kurde, przecież się tu człowieku ugotujesz w tym sul, sul, sula, sulańskim słońcu? <laughs> Niech będzie, że w sulańskim słońcu. A co ty masz w ogóle do zrobienia? Nic zupełnie już nie masz do zrobienia.
Chibi.
Dziwna ta kariera nurka, powiem wam, nie wiem, o co tu chodzi.
New beam.
Dobra, y, myślę, że możemy się już zawijać. Y, tutaj na koniec jeszcze poślemy pocałunek i będziemy wracać do domu, bo już ci się siku chce, toalety nie uświadczymy niestety na tej plaży. O, kurki tutaj mamy, ja znowu chciałam przegonić y, mewy, a to zaś te kury. Nie wiem, o co chodzi z tymi rybami tutaj, to jest trochę dziwne. Nie zabierasz tego drineczka ze sobą? Dobra, o, pani banan, słuchajcie, ale o, pierwszy raz, pierwszy raz się... O, drugi jeszcze, o co tu chodzi? Pierwszy raz się zdarzyło, żeby Sim przyszedł w pełnym rynsztunku, w pełnym stroju banana i jeszcze tutaj damskie buciory, no. No, muszę przyznać, że pan tu ma stylówę niesamowitą. Ale żeby jeszcze dwa banany się trafiły, no tego, tego to żebym jeszcze nie widziała. <laughs> Dwa banany i niedźwiedź. Dobra, szybka, nieplanowana randka za nami. Ty szybciutko na kibelek, bo mi się za chwilę zesikasz. Skorzystasz sobie i to wytrzesz. Nie mamy chyba w pułapce nic. A, a gdzie ty jest? Ty pływasz? Oszalałaś. Oszalałaś, przecież ty zmęczona byłaś, dziewczyno. W zasadzie to mm, widzę, że ci trochę zabawy brakuje. To się możesz jeszcze pooglądać trochę. Się możesz pooglądać. Sobie telewizję możesz pooglądać jeszcze. Praca z dziewiętnaście godzin, no bo ty masz w sumie cały dzień jeszcze, żeby sobie wypocząć, możesz pospać dłużej, także wracaj do domu. Gdzie ty jesteś? A tutaj, gdzież ona tam zapłynęła, kurczę. Ty w zasadzie możesz sobie wziąć jakieś reszteczki, weź sobie. Te naleśniki coś ich rano nie dojadła. Albo poczekaj, ty najpierw, siku, weź resztki i dopiero oglądaj telewizję. Tak to zrobimy. Multitasking być musi. Ty mi się elegancko obrobiłaś, więc awans będzie jak byk. Musi być po prostu. Nie przyjmuję innej opcji. Fajne nastrójniki, dobrze się czujesz. Możesz się absolutnie kłaść spać.
No z tobą troszeczkę gorzej niestety. Nie wiem, kiedy to się... No tak to jest, jak się zostawia Sima właśnie bez kontroli. Niby y, ma zadbać o siebie, a tego nie robi. Weźcie to, wyłączcie. Jak już oglądasz telewizję, to, to oglądaj telewizję. Włączysz sobie? Włączysz. Y, oglądaj kanał. Mm, wiadomości. Prognozę pogody sobie obejrzyj. Czy nie, nie zmienisz tego? Zmienisz. No, zobaczmy, jaka pogoda. Ej, fajne to. Słonko, śnieg i trochę deszczu. Mhm, okej, dobra. Yy, fajnie. To chyba nie u nas ta prognoza, kurczę, bo tu pan w śniegu w Zakopanem chyba nagrywają. Dobra, Malia już śpi, w takim razie ja tu za nią to pozmywam. Yy, I Lilani również kładę do spanka. Yy, wiecie co, dajcie znać, co sądzicie o tej karierze nurkowania, bo tak czy siak chcę to zrobić, tylko takie to trochę nudne na razie. No jedna rzecz do zrobienia i tylko trzy godziny tam siedzi w tej... A czy no to dobrze, że krótko tam siedzi, bo możemy też inne <laughs> rzeczy robić, nie? Szkoda tylko, że nie możemy właśnie pracować z domu tak jak z Malią, bo to całkiem fajnie... Mm, dobra, już ci to odklikam. Całkiem fajnie wychodzi, że, że można coś porobić po prostu tym simem. Yy, dobra, moi drodzy, to ja yy, naszą Lilani kładę. Dajcie znać, jak rozwiązać sprawę z tym sklepem, czy czekać, czy robić to teraz, yy, czy na razie im zmienić domek, czy później. No, jest kilka opcji, także dajcie znać, jakbyście to widzieli. Yy, a my słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!